Druga część dnia przyniesie stopniową poprawę pogody. Na zachodzie jest już sporo słońca, temperatura rośnie. W Krakowie też całkiem przyjemne południe, bo tutaj nie powinno już do końca dnia padać, a na termometrach maksymalnie zobaczymy nawet dwadzieścia trzy stopnie. Natomiast na krańcach wschodnich jeszcze będą się zdarzały opady deszczu, a nawet burze i tutaj punktowo może dość silnie padać. Dzisiaj prognozujemy w tych burzach od dziesięciu do nawet piętnastu litrów deszczu na metr kwadratowy, że może spaść, a wiatr będzie osiągał około sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę w porywach podczas burz. Na pozostałym obszarze wiatr słaby i umiarkowany, jedynie na wybrzeżu silniejsze porywy do około pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Ciśnienie niskie, ale bez większych zmian, dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy hektopaskale na barometrach w Warszawie, a na termometrach dzisiaj maksymalnie do dwudziestu trzech stopni. Chłodniej na północy około osiemnastu do dziewiętnastu stopni. W poniedziałek kolejna strefa deszczowo-burzowa nad naszym krajem, zwłaszcza dość mocno będzie padać w części południowo-wschodniej, dlatego że nad tymi regionami znajdzie się centrum niżu. Ten niż stopniowo będzie wędrował właśnie z nad Słowacji nad, nad Polesie Lubelskie, wraz z nim takie grube chmury, które przyniosą miejscami opad rzędu nawet dwudziestu pięciu litrów na metr kwadratowy. No i będą też pojawiały się burze, zwłaszcza właśnie na południowym wschodzie. Tym burzom też oczywiście będzie towarzyszył silniejszy wiatr i silniejszy deszcz. Bez opadów na zachodzie oraz na Pomorzu, poza um, wybrzeżem zachodnim, gdzie też może popadać, ale tutaj ten deszcz nie będzie aż tak intensywny jak na wschodzie i um, częściowo też południu i w centrum kraju. I teraz to wszystko. Do zobaczenia.